Życie to wytrawny pokerzysta. Znaczy karty, które wykorzystał w twojej grze. Liczy się trafiony blef. Poker to wygrana albo dramat. Zagraj kartą, która wciąż jest nierozdana. To jest gra. Twoja gra, jedynie gra.
Wprawdzie nikt nie wniósł oskarżenia przeciwko doktorowi Zielińskiemu, ale w trakcie śledztwa wypłynęło pytanie, kto jest odpowiedzialny za kalectwo Byrskiego? Czy jego okaleczenia nie spowodowała interwencja, oczywiście słuszna, doktora Zielińskiego?
On go bronił. Z tego co wiem, ubranie Byrskiego zapaliło się od wybuchu benzyny. Doktor Zieliński ratował go, przykrywając własnym ciałem.
Tak, ale gdyby nie bójka, która wywiązała się między nimi, to...
Czy pan nie przesadza? Ktoś, ten Byrski, rzucił na jego samochód butelkę z benzyną. To co, to on miał czekać, aż sprawca dokończy dzieła, nie reagować?
Ma w domu telefon, mógł wezwać pomoc.
Bronił swojej własności. Ktoś go napadł, nie wiem, chciał ująć sprawcę.
Tak, ale gdyby nie reagował w taki sposób, Byrski nie straciłby wzroku. Według biegłych z Zakładu Medycyny Sądowej Byrski stracił wzrok Nie w wyniku pożaru, ale z powodu użycia ostrych narzędzi, a ściślej mówiąc gwoździ.
Całus.
Samo życie. Ale on ją kocha. Jak ja Joasię.
Dlaczego mi to robisz?
Nawet podobne.
Aż tak mnie nienawidzisz?
Wasze zdrowie. Otwarte! Można wchodzić, nawet należy wejść. No jakaś piękna kobieta nawiedziła progi samotnego mężczyzny.
Doktor Zieliński będzie miał szczęście, jeżeli oskarżymy go zgodnie z artykułem 156 kodeksu karnego o nieumyślne spowodowanie kalectwa.
<laughs> To absurd, przerażające, co pan mówi. Ten człowiek napadł na własność prywatną, podpalił samochód doktora Zielińskiego.
No tak, ale tylko podpalił. Zgodnie z artykułem 163 paragraf 1 kodeksu karnego za ten czyn grozi mu kara do 10 lat pozbawienia wolności. Oczywiście, jeżeli udowodnimy umyślny charakter czynu i spowodowanie zagrożenia ogólnego, no mam na myśli eksplozję benzyny. Co zaś się tyczy ochrony własności prywatnej, to ściganie tego typu przestępstw może nastąpić jedynie na wniosek pokrzywdzonego, w tym wypadku doktora Zielińskiego, a taki wniosek do nas nie wpłynie.
Ty czasami wietrzysz ten pokój?
Tak, jak wchodzę. A że ostatnio długo otwieram drzwi, <laughs> to zdąży trochę świeżego powietrza wpaść do mieszkania. Zresztą mieszkam blisko elektrociepłowni, to jodu i bromu mam po uszy. Czujesz tę świeżą bryzę wiejącą prosto z Helu? Chodź, Krysia. Siadaj tu blisko, poflirtujemy sobie. No chyba się nie boisz swojego starego narzeczonego.
Wiesz, że nie.
No to lubię takie kobiety, zdecydowane. Nie mazgaisz się, wiesz czego chcesz.
Tak. Wiem.
No to Krysiu, powiedz mi, no śmiało.
Szymon, mam duże mieszkanie. Mieszkam sama. Mógłbyś się do mnie wprowadzić?
Kiedy?
Zaraz.
<laughs> Zobacz, zobacz, jak on trzyma ten skalpel.
Nie można z punktu prawa porównywać tych dwóch czynów. Doktor Zieliński napadł na Byrskiego i okaleczył go. Mówię to panu, dlatego że doktor Zieliński jest pańskim pracownikiem. Myślę, że powinien go pan zawiesić w czynnościach służbowych. Poza tym nie ma mowy o tym, żeby doktor Zieliński wykonywał przy poszkodowanym jakiekolwiek czynności medyczne.
Szyjemy, lepimy, operujemy różnych ludzi. Rany od noża, kuli i siekiery. Ale nigdy nie przyszło mi do głowy, że sprawca może stać się ofiarą.
Ale to jest tylko pańska i to bardzo dowolna interpretacja prawa. Informuję pana jako dyrektora tej placówki, że prokuratura wszczęła śledztwo. Proszę pana o wpłynięcie na personel, aby tego śledztwa przypadkiem nie utrudniano. Aha, jeszcze jedno. Ponieważ osoba, która przywiozła tutaj poszkodowanego, okazała się być sprawcą, śledztwo będzie prowadzone także na terenie szpitala. Muszę poinformować pana, że komisja lekarska, której skład ustali prokuratura, zbada, czy doktor Zieliński mógł mieć jakiś negatywny wpływ na leczenie pacjenta Byrskiego.
Pan wie, co pan sugeruje?
Wiem. Proszę liczyć się z tym, że pan też będzie przesłuchiwany. No to do widzenia.
Napijesz się herbaty? Zrobię ci.
Nie, nie, Krysiu, jeżeli już to kawy i takiej mocnej, dobrze?
Mhm.
Odkryj przełomową technologię, doskonały obraz i dźwięk. Odkryj bogactwo ponad 100 fascynujących kanałów cyfrowych, w tym kanały polskie w cyfrowej jakości, najciekawsze kanały tematyczne i kanał w trzech wersjach.
Masz, Szymon. Pij. Dobrze ci ona zrobi, zapewniam cię. No, no. Pij do końca, pij. Jeszcze, jeszcze. Pij, pij, pij.
Dobra kawa. No, Krysiu, siadaj tu koło mnie. Przecież się mnie nie boisz.
Nie.
<laughs> Znowu. Co oni wyrabiają?
Ja tylko mówię. Nie namawiam pana, to jest różnica.
Już panu mówiłem. Nie wnoszę żadnego oskarżenia przeciwko Zielińskiemu. Doktorowi Zielińskiemu.
To jest poważne uszkodzenie ciała.
Namawia mnie pan, prokuratorze. Jednak mnie pan namawia.
Nie informuję pana. A z drugiej strony myślę, że niedługo dostanie pan oskarżenie z pozwu cywilnego. Tak, tak, proszę pana, za zniszczenie prywatnego mienia.
No, jeżeli je otrzymam, to będzie to mój problem.
Jeżeli nie doktor Zieliński, to ubezpieczenie upomni się o pana konkretnie o swoje pieniądze.
No dobrze, jak pan chce. To jest moja wizytówka, numer telefonu.
A przed piątką muszę dodać trójkę, tak?
Tak. Oczywiście byłbym zapomniał. Ciągłe te zmiany
Proszę. Nie sądzę, aby ten numer był mi potrzebny. Proszę.
No cóż, <clears throat> do widzenia panu.
Dziwi się pan, co? Że powiedziałem o tej trójce na wizytówce.
No. To jak to właściwie jest?
A z czym?
No, widzi pan, czy nie?
No przecież pan sprawdzał. Machał pan ręką? Robił miny?
Widzi pan.
Niestety. Nie, panie prokuratorze.
To tak ci zależy na szczęściu mojego syna, co?
Wanda.
Co Wanda, co Wanda? Jak daleko się posunęłaś?
A nawet gdyby, to co? To i tak byłaby tylko powtórka z rozrywki.
Ja ci dam powtórkę z rozrywki. Wynocha stąd, ale już. Gdzie jest Szymon? Powtórka z rozrywki? No, nie będzie moje dziecko zabawką w rękach takiej kobiety jak ty. Masz 5 minut na opuszczenie tego mieszkania, ale już.
Wanda, przecież nie wyjdę tak na ulicę.
A dlaczego masz wychodzić? Możesz wylecieć. Na co czekasz? Dać ci miotłę?
Na miotle to latają takie teściowe jak ty. Ja wychodzę. Mogę chociaż zamówić taksówkę?
Nie. Szymuś.
O, mamusia.
Szymuś. Bożenka, prędko zobacz. Zobacz, co ona z niego zrobiła. Szymuś.
Bożenka. Widziałem dziś Krysię. Dom kobiet. Jak się zjawi Nałkowska, to się nie zdziwię. Wcale.
Bożena, zobacz, no przecież on bredzi, majaczy. Kawa, kawa, kąpiel, prysznic.
No i tyle właściwie mam wam do opowiedzenia. Ale zawsze wierzyłem, że się kiedyś odnajdziemy.
My z ojcem też odnaleźliśmy się niedawno.
Gdzie? Tu, we Wrocławiu?
Tak. Spotkaliśmy się u sąsiadki twojej mamy.
Pani Ewy. Ewy Połczyńskiej.
Połczyńskiej? Ja bywałem w tym domu wiele razy.
Byliśmy tak blisko.
Dzień dobry.
Mamo. Mamo, tato, to jest Magda. I właśnie chciałbym, żeby ona została moją żoną. Przychodziła do mnie do szpitala, rozmawialiśmy dużo. Zresztą to ona pierwsza poprosiła mnie o rękę.
Kostek.
O, widzę, że cała rodzina w komplecie. Pani Małecki lekarstwa.
Na basen czy do zakładów kąpielowych?
Nie. Hotel Orlando Miami Apartament. 10. piętro.
Całe życie marzyłem o kursie na Florydę. Jedziemy!
Ewuniu, nie bój się, no. Postaw nogę, tak delikatnie, spokojnie. No, hop, hop. No jak? Dobrze? Nie za mocno, nie za... Delikatnie, tak, tak. Odchyl się troszeczkę do przodu. Nie, tą nogę zostaw, to trzymaj tutaj na to. No, poczuj linę, tak. Tak, świetnie.
Dzień dobry. Pani Ewo. Magda, co się stało? Mam kilka dobrych wiadomości.
Kostek jest zdrowy i chodzi. Odnalazł rodziców. Nie uwierzy pani, pani Helena, sąsiadka. Jest jego mamą. I najważniejsza wiadomość. Poprosił mnie o rękę.
Tyle szczęścia naraz. Riko, Magda zaprasza nas na wesele, prawda, Magda?
Tak, pan i pani wszyscy. Jak tylko wróci do domu ze szpitala, to zostanie moim mężem.
A można go odwiedzić?
Myślę, że w sobotę. A co z Marysią?
Znajdzie się, na pewno. Szczęście lubi szczęście.
Tak się cieszę, Magda.
Lubi go pani?
Powiem ci, że lubiłem tu do was przychodzić. Teraz ten dom bez Joanny. Przepraszam cię, Szymon. Jesteś moim przyjacielem. Nie obraź się, ale te ruskie mrożone są po prostu... To jest...
Kicha? Nie chcesz, to nie jedz. Mnie smakują. Kłamie. Tu jest w ogóle jakiś ser?
Czekaj, sprawdzimy, gdzie jest opakowanie. Jest. No, skład. Proszę. Pierogi ruskie, skład ziemniaki. Czuję. Ser, blaga, przyprawy, pieprz, sól, sól jest. Środki. Mhm. Wytwórnia w Gomulicach, spółka z o.o., Kaler, holendersko-polska.
O,
Holendrzy robią ruskie, świat się kończy. A Ruscy robią holenderskie chodaki.
jak umieją, to niech robią.
Nie umieją. Prawdziwe ruskie robi tylko Joanna.
No niedługo wraca, zapraszam na obiad.
Wpadłeś trochę z tym kredytem, co?
A sam wiesz.
Dużo masz do spłaty?
Kupiłem ziemię, materiały, maszyny 140 tysięcy. No i wszystko szlag trafił. Zalało, a nic nie ubezpieczyłem od powodzi przecież.
No ale masz te dyżury w prywatnej klinice.
No to jest kicha, przecież ja nigdy nie spłacę z tego długu.
To co będzie?
Nie wiem. Nie mam żadnego pomysłu. Zacznę brać do kieszeni.
Mówiłaś, że pokocha. Że świata za mną nie będzie widział. Że będzie łaził jak pies, że tylko ja i nikt inny. A on normalnie zasnął w fotelu.
Dałaś mu to, co przyrządziłam?
Tak, dałam.
Całą buteleczkę?
Wszystko. Wsypałam do kawy.
No, wypił?
Wypił do dna.
No. Obmyłaś ciało?
Wzięłam prysznic, zrobiłam wszystko tak, jak powiedziałaś.
Nie zaczął patrzeć na ciebie łaskawszym okiem?
Łaskawszym okiem. Nie.
A pokazałaś mu się? Zbliżyłaś się do niego po obmyciu ciała.
Znaczy, jakby to powiedzieć.
No prosto.
Właściwie to nie zdążyłam.
A coś się stało?
Teściowa, to znaczy jego matka, przyszła, wpadła jak opętana do jego domu i wyrzuciła mnie na ulicę w szlafroku.
A on co on na to?
Bo ja wiem, spał w fotelu.
No to co ty chcesz? Jak mu się nie pokazałaś po obmyciu ciała, to mikstura nie mogła zadziałać. No, trzeba było wejść na siłę do pokoju i chociaż raz mu się pokazać, chociaż tylko raz.
To znaczy co? Wszystko stracone.
No wejdź, daj pomyśleć. Wejdź.
Ja otworzę. Jakaś damulka może.
Dzień dobry. Dzień dobry. Jestem z Urzędu Skarbowego, komornik. Pan Szymon Zieliński.
Tak?
Nie, nie, to ja czekałem na pana. No niech pan bierze, co chce, połowa jest moja. Zjawił się pan jak zły duch.
Nikt nas nie lubi, ale kredyty z banku każdy bierze, a spłacać nie ma komu. Co należy do pana? Muszę zająć panu kilka sprzętów.
No, niech pan bierze, co pan chce.
Ja człowieku.
Niech pan zajmuje, co pan chce. Tylko garnki niech pan zostawi, bo umówiłem się z kolegą na ruskie.
Ruskie też nie lubię.
No to niech pan siada, zjemy razem.
Proszę. Dziękuję.
A po ruskich niech pan robi, co chce.
Proszę.
Czyń pan swoją powinność.
Ale z tego, co jest pan nam dłużny, to tutaj nawet 0,01% nie będzie.
Skwareczków troszeczkę może?
I bardzo proszę.
Bardzo proszę.
No i jak?
Cicho.